Niespełna pięć godzin trwała sprzedaż otwarta biletów na te zawody. Po dwóch godzinach skończyły się wejściówki na miejsca siedzące, a trzy godziny później nie było także biletów na miejsca stojące. Jest to absolutny rekord w historii tego prestiżowego cyklu. Poprzedni został ustanowiony także podczas sprzedaży biletów na wrocławską rundę indywidualnych Mistrzostw Świata na żużlu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wtedy sprzedaż została zamknięta po dwudziestu sześciu godzinach. Do sprzedaży otwartej było przeznaczonych około dziewięciu tysięcy biletów. Wcześniej była prowadzona przedsprzedaż dla posiadaczy karnetów na mecze drużyny Betardu Sparty Wrocław w sezonie dwa tysiące dwudziestym P G E Ekstraligi. Bilety poszły szybciej niż przed rokiem, choć były odrobinę droższe. W sezonie dwa tysiące dziewiętnastym Wrocław wracał do Grand Prix, więc dał promocyjne ceny. Teraz je podniósł, choć nieznacznie. Na trybunę wschodnią można było kupić bilety w cenie już dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Wrocław na pewno nie stał się droższy niż Toruń czy przykładowo Gorzów. Ubiegłoroczna runda Grand Prix we Wrocławiu została uznana za najlepszą w cyklu, a na dokładkę wygrał ją Bartosz Zmarzlik, więc nic dziwnego, że był na nią taki szał. Zawody z cyklu Grand Prix wróciły do stolicy Dolnego Śląska. Przypomnijmy, po dwunastu latach przerwy kontrakt na organizację wydarzenia na Stadionie Olimpijskim podpisany został na trzy sezony. Amatorskie rozgrywki piłkarskie w mieście otwierają nowy rozdział. To kolejna dekada z futbolem dla wszystkich jego fanów.
Wiemy, co zawodnikom się podoba, wiemy, co oczekują. Zrobiliśmy taką krótką ankietę podsumowującą. Wyszła poprawnie, wyszła dobrze, wiadomo, nie było samych szóstek. Zawodnicy widzą pewne braki, pewne rzeczy, które są do poprawy i my o tym wiemy, mamy tego świadomość, dlatego staramy się je eliminować.
My wiemy, że piłkarze nieco narzekali na poziom sędziowania. Ta sprawa została przez organizatora dokładnie przeanalizowana.
Bardzo często pewne nerwy, nieporozumienia niepotrzebne wynikały z nie do końca dobrej znajomości przepisów wśród zawodników, ponieważ, tak jak Piotr podkreśla, przepisy sędziowskie zmieniają się praktycznie co roku i jeżeli zawodnicy grali tutaj trzy cztery lata temu, to te przepisy są już teraz inne.
Zawodnicy, tak jak w poprzednich edycjach, będą rywalizować na kilku szczeblach rozgrywkowych.
Utrzymujemy to, co było, czyli trzy ligi, trzy poziomy rozgrywek, Ekstraklasa pierwsza i druga liga. E, trzeciej ligi na razie nie zakładamy, jako że być może będzie, będą dwie grupy w lidze drugiej. Zależy od ilości drużyn, które się zgłoszą.
Co zrobić, by dołączyć do ligi? Nie jest to bardzo skomplikowane. Przede wszystkim należy odwiedzić stronę organizatora.
Strona w w w kropka spartan cup kropka p l. Tam są wszystkie informacje o zapisach, o regulaminie, o przepisach, yy, o Wpłatach oczywiście, no bo to też jest istotne, jak również o nagrodach.
Można też korzystać z mediów społecznościowych. Sporo informacji na profilu Spartan Cup na Facebooku. Tam jednak nie tylko wieści dotyczące zapisów, ale też na przykład lista transferowa.
Mamy również wpis o liście transferowej. Jeżeli jest zawodnik, który chciałby indywidualnie się zgłosić, nie ma drużyny, nie ma znajomych, z którymi by chciał grać, może zostawić informację o sobie. I drużyny, które uczestniczą w rozgrywkach, czasami mają braki kadrowe, czasami ktoś zrezygnuje, być może się odezwą do niego i też może dołączyć do drużyny, która już istnieje.
W dwudziestej pierwszej edycji na uczestników i kibiców, tak jak w poprzednim sezonie, czekają dodatkowe atrakcje.
Wybieramy w każdym tygodniu bohaterów danego tygodnia, wybieramy najładniejszą bramkę. W poprzedniej edycji uruchomiliśmy też konkurs na najładniejszą paradę bramkarską. Zwycięzcy tych konkursów dostają niewielkie nagrody, ale te nagrody ich cieszą. Są to nagrody od naszych partnerów.
Start dwudziestej pierwszej edycji jest przewidziany na dziewiątego marca, ale jest to jeszcze zależne od pogody.